Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka z serii Pokemon X Randomizer Nuzlocke. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dotarliśmy na drogę numer dziewiętnaście, gdzie miałem bardzo dużo walk do stoczenia z moimi rywalami, bo się akurat wszyscy musieli zebrać w jednym miejscu i wszyscy chcieli ode mnie walki. Jakoś to przetrwałem, jeden Pokemon musiał poświęcić swoje życie niestety, ale jak to yy, celnie i słusznie ujęliście w yy, memach, które teraz gdzieś się tutaj pojawiają. Ehm, tak to już po prostu jest w tym regionie. Bardzo memiczny ten region się zrobił. Mój ulubiony, ale no mm, zmieniam chyba zdanie po przejściu tej gry, zmienię zdanie na temat regionu Kalos. No ale tak już musi być. Na samym wstępie zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona, jak również zachęcam do subskrypcji kanału. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a na grupie bardzo warto być, ze względu na to, że YouTube ucina mi zasięgi mm, dosyć skutecznie, bo dostaję od Was informację, że nie przychodzą Wam powiadomienia o moich filmach. Więc jeśli będziecie na grupie na Discordzie, to choćby i nawet dlatego, żeby otrzymać powiadomienie z Discorda, bo na Discordzie też pojawia się zawsze link do nowego odcinka i zawsze na Discordzie jest powiadomienie o tym, że coś tam się u mnie na kanale dzieje, więc warto też być, zachęcam, zapraszam. No i cóż, możemy sobie teraz śmiało przejść już do Team Recapu, tylko muszę tu niestety kliknąć. Ok, na pierwszym miejscu w mojej drużynie nadal jest Bernadetta na poziomie sześćdziesiątym szóstym z abilitką Fur Coat, trzymająca King's Rock i z atakami Retaliate, Sucker Punch, Headbutt i Bite. Następnym Pokemonem jest Xeno na poziomie sześćdziesiątym drugim z abilitką Sniper i z atakami Signal Beam, Surf, Psybeam i Ice Beam. Kolejnym Pokemonem jest Croquet na poziomie pięćdziesiątym siódmym z abilitką Truant, trzymający Leftovers i z atakami Slash, Cut, Chip Away i Rock Smash. Następnym Pokemonem jest Blade na poziomie sześćdziesiątym czwartym z abilitką Stance Change, trzymający Rocky Helmet i z atakami Iron Head, Sacred Sword, Shadow Sneak i Aerial Ace. Przedostatnim Pokemonem jest Emma na poziomie sześćdziesiątym szóstym z abilitką Poison Touch i z atakami Hydro Pump, Hyper Voice, Drain Punch i Surf. I ostatnim Pokemonem jest Sasha. Sasha dołączył do naszej drużyny z abilitką Aftermatch i z atakami Feint, Slash, Toxic i Acid Spray na poziomie trzydziestym piątym. Niestety no bo nie miałem kiedy e, podtrenować go, bo wiecie, że to jest troszeczkę żmudne, więc po prostu będę starał się nim nie walczyć tak długo, jak to mm, będzie możliwe. Raczej jakieś niespodziewane większe walki mnie tu nie czekają, oprócz tych mm, z trenerami zwykłymi, chociaż em, przypadki były różne. Mm, różnie to się tutaj wychodziło.
E, czasami te walki nawet ze zwykłymi trenerami były dla mnie nie do przejścia. No ale mam nadzieję, że tak nie będzie tym razem. Ten odcinek musi być fajny. Hitmoncop i Cacturne. Eee, Bernadetta i Xeno. Hmm. Tak, mm, ni w PiS, ni w P O, tak w sumie. Mm, bo i jeden i drugi może mi zrobić troszeczkę krzywdy. Użyjmy z, e, Retaliate na Cacturnie i może użyjmy mm, Psybeamu na Hitmontopie. Zobaczymy, co będzie. No trochę mało. Close Combat. I oczywiście w Bernadette. Okej. Ratuje mnie tylko to, że Bernadetta ma sześćdziesiąty szósty poziom. E, defensywa mu spadła, oczywiście Needle Arm. E, I flinch. No tak. Mm, bo jak żeby inaczej. Zróbmy jeszcze raz ten myk. Najwyżej zrobimy zmiany, ale na kogo? Też nie mam żadnego pojęcia. Na kogo. E, kolejny Close Combat. I oby teraz Cacturne nie zaatakował Bernadetty. Bo się bardzo zdenerwuje. Dobra, Psybeam. Trafiamy w Hitmontopa. Jest! Wystarczyło. Hitmontop pada. Tylko teraz czeka mnie jeszcze atak od y, Cacturna. I oby to nie było skierowane w Bernadettę. Bo to się może bardzo źle skończyć. Cacturne jest sflinchowany. Och, Bernadetta, jak ja cię ubóstwiam w tym momencie. Headbutt na dobitkę i tutaj już obojętnie co, nawet Ice Beam może być. Bo my tą walkę już wygraliśmy. Uff. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Okej, ogólnie rzecz biorąc, jeszcze chciałem wam o jedną rzecz powiedzieć. Przepraszam ogólnie, jeśli widzicie tutaj takie mm, niedociągłości, że tak powiem, e, twarzowo-wizerunkowe. E, no po prostu miałem dzisiaj ciężki dzień w pracy. E, oberwałem niechcący. Mam nadzieję, że to było niechcący, no ale oberwałem takim stalowym pasem. Po prostu był napięty i e, akurat byłem w grupie szefa i to szef niechcący puścił ten pas i napięty tak mi strzelił, dostałem takiego plaskacza. No i tak oberwałem trochę i tu, i trochę w nos, na nosie, ale będę żył. E, będę żył, nie ma, nie ma tragedii, nie ma co się stresować. Kolejna przeciwniczka. Mm, albo przeciwnik. Avalugg.
Eee, no z tym Awalagiem Bernadetta nawet na sześćdziesiątym siódmym poziomie może mieć problem, więc może użyjmy Emmy, która ma Drain Puncha. Mm, dobrze. Skull Bash. No on się musi podładować. Jeszcze defensywa mu rośnie, no oczywiście, że grzyby inaczej. Drain Punch. Jedziemy. Mm, no hojen, jak mało. Już ten Skull Bash zabrał praktycznie tyle samo. No dobra, no jakoś powoli, powoli, ale pokonam tego Awalaga. On zwiększa sobie tą defensywę jeszcze bardziej. Więc chyba zacznę atakować specjalnymi ruchami, bo to się tak nie da. No ale wcześniej się trochę podleczę. Skull Bash. Yy, dobra. A spróbujmy użyć po prostu surfa. Ja wiem, że to też nie będzie super efektywne yy, w tym przypadku, ale chociaż to jest specjalny ruch i zabrał wystarczająco. Dobra. Mm. Eee, przepłyńmy się tutaj, bo tu... Albo nawet nie trzeba tu płynąć, tu po prostu trzeba iść. Mm, bo tu zapewne jest przedmiot i jest to rzadka kość, ok. Będzie można to upchnąć za trochę grosza. Mm, no dobrze. A przejdźmy się w tą mańkę. O! No dobra. Zawalczmy w takim razie. Mm, jeden Pokemon, Gothorita. To w sumie dobrze, że jest Bernadetta na pierwszym miejscu. Mamy coś takiego jak Bite, mamy Sucker Punch. Może użyjmy nawet tego Sucker Puncha. Ehm, może się uda zaatakować. Pięknie. No prawie nam to wyszło. Future Sight. Ojej. Dobrze, że to jest tylko jeden Pokemon i ja już um, tą Gotoritę pokonam i ten Future Sight mnie nie zaatakuje. Eee, bo raczej na następną walkę to nie przechodzi. Bym dostał konkretnego mindfucka, gdyby tak było. trzydziesty szósty Sasha, super. Sasha akurat niech expi jak najwięcej. Oj, właśnie on ewoluuje, bo on w sumie ten będzie Skuntank. Mm, no dobrze, to niech będzie Skuntank.
On, ona, bo to w sumie jest Sasha. Sasha dawaj. Mm, Sasha to ona. Gdyby był Vlad, bo jeszcze dru- drugie imię było Vlad, to, to by był on. Dobrze, no to płyńmy, płyńmy. Przepłyńmy się w tą mańkę. Mm, tu mamy schody i te schody nas prowadzą. Tu mamy jakieś w ogóle mm, kwiatki. Zapewne można zdobyć jakiegoś Pokemona. Zgaduję, że Gar, y, Garchompa. Mm, ostatnio Garchompy mi się pojawiały, ale oczywiście kiedy miałem złapać Pokemona, nie pojawił się Garchomp. A, no ale tak już musi być. Tak, niech jeszcze trochę odstraszy te Pokemony. Tu mamy jagódkę do zebrania, więc zbierzmy ją. Jaczebery. No dobra. Eee... I wejdźmy tu na górę, bo tu na górze... A, tu jest od tej mańki wejście teraz. No dobra, Sludge Bomb. No dobra, tam jeszcze widzę jakiś przedmiot. Sludge Bomb akurat mm, fajny ruch. Przyda się. Z nim niekoniecznie chcę walczyć. Z tobą też nie chciałbym walczyć, no ale już zawalczmy, niech ci będzie. Eee, dobrze, Trubbish. Bernadetta. No Trubbish to jednak nie jest um, Garbodor. Więc użyjmy Retaliate. Może się uda? No prawie. Take down. No nie wykończy się recoilem, bo jeszcze była taka szansa. Co on ma? Shell Bell czy Leftovers? No proszę. Eee, no to użyjmy Headbutta na dobitkę. Myślę, że wystarczy. Wystarczyło. Eee, no dobra. Mm. Fletchinder. Ojej, jak ja bym chciał tego Pokemona, no ale... Okej, niech będzie jeszcze Bernadetta. Użyjmy Headbuttu. Zobaczymy. Może się ten Headbutt prawie wystarczył. Razor Wind. No spoko. Nie zdąży mnie ten Razor Wind zaatakować, bo już dobiję go. Jak ja bym chciał takiego Fletchindera. Pokemon nie dość, że ognisty, to jeszcze latający. Mm, żyć nie umierać. No ale cóż, no już tak musi być. Już tak musi być. A, tu Strength mi jest potrzebny.
Tylko jak ja tutaj to powinienem przepchnąć? Tu nie przejdę. Tu też nie przejdę. Jak popchnę do tyłu, to znowu zablokuję. Poczekaj. Mm, bo Strengtha chyba raczej nie mam. Żaden się Strengtha nie nauczył. No nie. Więc ktoś się tego Strengtha nauczyć musi. Tak czy siak. Eee, Strength. No dobra. O! Sasha. Niech się Sasha nauczy tego Strengtha. Eee, nie będziemy nikomu tu już movesetu zmieniać. Eee, może zamiast tego Feinta ten Feint po prostu. Wiem, że on e, likwiduje efekt Protecta i Detecta. No ale to też trzeba trafić. Okej, tak, chciałbym użyć Strengtha, zobaczymy, może to trzeba tak w tą mańkę trochę popchnąć. No nie da rady. Do tyłu też nie. A, widzicie, to chyba trzeba tak. I teraz to trzeba tak. I teraz to trzeba tak. I tak. I tak. A, widzicie, to trzeba chwilę... Chwilę pomyślunku, jak to mówi mój dziadziuś. Toxic Plate. No spoko. Chwila pomyślunku i się udało. No dobra. To idziemy dalej. Mm, w sumie tu już ten dół zwiedziliśmy. Możemy sobie przejść. Eee, tu górą będzie szybciej i sprawniej. Eee, dobrze, udało się tego typka ominąć. Eee, I tak, no niestety jeszcze niech mm, będzie efekt Repela. O, tu możemy szybciej się przedostać. Eee, tak, pyk, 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 pyk. Eee, z tobą walczyłem wczoraj, więc możemy sobie teraz śmiało przejść tutaj. A tutaj mamy jakiś przedmiot, gdzieś coś. Może tu ukryty przedmiot będzie? Nie, tu w kącie niestety nie ma nic. Eee... I czyżby to już było następne miasto? Chyba tak! O, widzicie, nawet się w miarę dobrze wyrobiliśmy. Eee, o, chciałbym z wami zagadać, bo może coś akurat mi dacie. Nie, nic mi nie dacie. A ty, koleżanko?
Eee, o jeny, ja bym chciał do tego kosza podejść. I kosz jest pusty, no dobrze. I mamy co? Mamy Snowbelle City, ostatnie miasto. Eee, ja sobie podleczę Pokemony i zabierzemy się za zwiedzanie tego miejsca. Bo w sumie tylko to nam pozostało dzisiaj. Eee, na lidera nie pójdę na pewno. Jeszcze. Jak już to pójdę w następnym odcinku, bo... No bo... Hmm, czy chcę dać napiwek? Nie, no jeny, dobra. Niechcący, nie, nie, nie chcę dać napiwku. Eee, dobra, a ty, koleżanko, chcesz mi coś powiedzieć? Nie, nic ciekawego. Eee, a ty powiesz mi coś ciekawego? Nie, coś mówiła o Sinnoh. Sinnoh to kolejny region, którego jeszcze nie zwiedziłem, a do którego wybrać się muszę prędzej czy później. Nie wiem, czy to będzie Sinnoh, czy to będzie Johto. Na pewno to nie będzie Alola. Bo tak jak wiecie, nie idę po kolei. Na po Kalos teoretycznie jest Alola, więc Alola odpada. Na chwilę obecną oczywiście, to nie znaczy, że do Aloli nigdy nie pójdę. Pójdę, Alolę też zwiedzę. Ale no jeszcze nie teraz. Czekajcie, muszę tu odpisać. Ehm, hop. I co tutaj mamy? Ehm, powiedz, że coś mi dajesz. Ehm, a, chcesz jakiś ultimate move e, nauczyć któregoś, ale no żaden z moich Pokemonów się niestety nie uczy. A, tutaj dla wodnych, to dla... A, czyli dla mm, tych... Jakiś ostateczny cios dla starterów. No ale no nie mam żadnego startera, niestety. Wszystkie startery mi padły, nawet mój Charizard mi padł. Mm, matko, jakie obszerne to miasto. Mm, trzeba dokładnie się wziąć za zwiedzanie. Czy tu mamy kolejną drogę? A, tu mamy las. A, i w tym lesie czeka nas Encounter. O, jak fajnie. Och, jak fajnie, jak dobrze. Ym, no tutaj nie podejdziemy. Tu będziemy musieli jakoś przejść. Nie wiem jeszcze, jak tu byliśmy. A, już wiem jak. Dobra. W ten sposób. Co? <laughs> Nie, nie tak miało być. Jeszcze raz. Pyk. Pyk, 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 powolutku. No nie. Ale ze mnie ciapa.
Oj, no dobra, ja tu chyba zaraz sobie zrobię tak, będzie najprościej. Full restore, okej, akurat. Um, mm, Full restore akurat jest mm, rzeczą przydatną, jeśli chodzi o, o Nuzlocke i w ogóle tego typu zabawy. Tu mamy gym, ale w gymie chyba nie ma lidera. Tu mamy... O, tu możemy sobie kupić jakieś ciuszki. I chyba kupimy. W sumie dlaczego by nie? Eee, w sumie dlaczegoż by nie? Mm, tu mamy czapki. Yy, oliwkowa czapka. I co? I nie mogę na dół nic? A, dobra. Eee, no to fajne, to też fajne, to też fajne. Eee, taka czerwona koszulka? A dobra, niech będzie. Ja mam dwieście tysięcy w ogóle kasy. Możemy sobie to wykorzystać, a dlaczego by nie? Jakieś spodnie można by było kupić. Skinny jeans. A może do tego kupmy sobie takie ciuszki. O, a widzicie, już coś jest. Buty nie ma nic nowego. A, tu można sobie takie jeszcze buty kupić. Eee, sześć tysięcy za buty dałem. Ja pitole. Taka pomarańczowa torba? Nie, ta czarna jest fajna. Eee, akcesoria. A niech będzie. Zamiast tych okularów niech, niech takie coś będzie. Nie wiem, ile kasy wydałem, ale no ileś tam wydałem. Confirm, niech tak będzie. Zmieniliśmy troszeczkę wygląd. dziewiętnaście tysięcy. Matko kochany. No ale okej, mamy kasy. Trochę yy, naskrobaliśmy grosza, więc można było sobie na to pozwolić. Yy, no dobrze, może kiedyś jeszcze przyjdę. Eee, tam jeszcze powinienem iść mm, mostem. Tu mamy w ogóle następną drogę. Eee, więc będzie tego mm, tych ekanterów dosyć sporo. Wejdźmy sobie tutaj, tu się dziewczynki gonią. A, chodź tu! No, dobra. I teraz jeszcze ciebie bym chciał. Okej, Synchronize coś tam gadała. Mm.
I tutaj co my mamy jeszcze? Co mi powiesz ciekawego? Bisharp za Jigglypuffa. No nie mam ani jednego, ani drugiego. Mm, więc no nie, niestety. E, przejdźmy się tutaj. Mm, tu też mamy jakiś domek. E, a w domku e, coś tam mi tutaj próbuje wytłumaczyć, ale ja i tak nie czytam tego, szczerze wam powiem. Dopiero jak coś mnie e, użgli moją ciekawość i, i użgli mój wzrok, no to wtedy, wtedy dopiero zaczynam się orientować, co się dzieje. Mm. W sensie, no co, co do mnie mówią, bo... No ale niemniej jednak warto zagadać tutaj z każdym. Mm. I w każdym domu, chociaż e, rozległe jest to miasto i dosyć ciężko się to robi. Mm, bo... Mm, o, Bulk Up. No widzicie. Warto. E, ze względu na to, że no właśnie warto wszędzie dojść do każdego domku, z każdym naprawdę zagadać, bo coś można zawsze zyskać. W każdym mieście jakiś T M jest, jakiś przedmiot do zebrania jest, ukryte przedmioty też są. Też dlatego warto sobie mm, dokładnie miasta zwiedzać, w ogóle każdą lokację, bo nigdy nie wiesz, co cię ciekawego może trafić. Czasami są fajne wymiany. Eee, więc why not, why not? O, zmieniła się muzyczka, ale nie na długo. Eee, no dobrze, chyba zwiedziliśmy wszystko, co mogliśmy zwiedzić. Eee, co ty mi tu jeszcze powiesz? Nothing special. No dobra. Mm, dowiedzmy się, co się dzieje z liderem. Mm, co nowego, mały blue, mały niebieski, nie wiem. Eee, tak, czy to nie jest nasz e, przyszły champion? Eee, tak, nienawidzę zawodzić, ale mm, lidera aktualnie nie ma. Powiedział, że wybiera się do Winding Woods. Eee, tak, jeśli chciałbyś go znaleźć. Więc w następnym odcinku na pewno udanie, udaniemy, uda, udamy się do tego lasu, żeby znaleźć lidera. Tam na pewno czekają nas walki. Tam na pewno coś się będzie wydarzyło i tam na pewno będziemy mieli encounter, więc warto być mm, ze mną w następnym odcinku, który mam nadzieję pojawi się już następnego dnia bez przeszkód.
Eee, no i cóż, w dzisiejszym odcinku dotarliśmy do Snowbelle City, mm, do ostatniego miasta w regionie Kalos, gdzie czeka nas mm, walka o odznakę, ostatnią odznakę z regionu Kalos. Co za tym idzie? Już niedługo, już niebawem, możliwe, że już w następnym tygodniu będziemy mieli finał, finał tej całej serii. Eee, praktycznie po dwóch miesiącach e, zakończymy przygodę w Kalos i ruszymy do następnego regionu. Także ja już się muszę powoli szykować, muszę się powoli zbierać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję Wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny. I oczywiście, jeśli podobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona. Jak również nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a tymczasem ja się z Wami żegnam, trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.